Ja tutaj mam jednego podejrzanego, a tam w pajęczynie, w rogu pajęczyna.
I akcja! Dzień dobry, prowadzimy wywiad z panią dyrektor.
Dzień dobry.
Jaką w pani życiu odgrywa rolę ptaszek Stasiek?
Oho, a skąd to pytanie? Jestem bardzo zaskoczona. Ptaszek Staszek odgrywa bardzo istotną rolę w moim życiu, gdyż kiedy mam gorszy humor, bardzo mi go poprawia i przypomina mi żarty z nim związane oraz lekturę. Moja ulubiona książka Ptaszek Staszek. Polecam.
A jaką pani książkę ostatnio czytała?
No, jeśli mam być szczera, to ostatnio czytałam książkę Mały Książę Antoine de Saint-Exupéry, gdyż jest to lektura klasy siódmej, w której uczę.
To teraz ja mam do pani takie pytanie. Pani ulubiona bajka z dzieciństwa?
Moją ulubioną animacją jest film Disneya Tarzan.
A ja mam do pani takie pytanie, a raczej taką trochę zagadkę. Jaki jest dopełniacz słowa męka w liczbie mnogiej?
Mąk. Kogo czego nie ma. Tak?
Dobrze.
A czy pani lubi fast foody? A jak tak, to jaki?
No ja się staram zdrowo odżywiać, dbać o formę psychiczną i fizyczną, a to jedno z drugim bardzo się łączy, a jeśli już fast food, to frytki.
Też lubię frytki.
To teraz ja mam do pani takie pytanie kolejne. Jaka jest pani ulubiona pora roku?
Zdecydowanie lato, moi drodzy, bo taka pora jak teraz, czyli jesienno-zimowa z pluchą. No, gdyby był śnieg i słońce, to jeszcze bym to jakoś zniosła, ale rzadko to się zdarza. Więc lato, słoneczko i ciepełko.
A czy pani lubi psy?
Oczywiście, ja jestem znaną psiarą na osiedlu Pieczewo. Tak, mam pieska małego.
A jaka jest pani ulubiona rasa psa?
No ten, co mam, Lhasa Apso.
To teraz ja mam takie dość długie pytanie. Czy była taka sytuacja, że pani u jakiegoś ucznia w zeszycie zobaczyła taki błąd ortograficzny, który panią zszokował?
Zdarzyło mi się wielokrotnie. Z takich ostatnich sytuacji to był wyraz mąka przez ON. Bardzo długo się zastanawiałam, co to znaczy. A był to wyraz w przepisie kulinarnym.
A pani woli takie placki ziemniaczane? Czy takie placki zrobione z jogurtu albo twarogu?
Ja uwielbiam ziemniaczane, miam.
No to na dzisiaj już będzie koniec. Do zobaczenia, oglądajcie nas dalej.
Pa!